Jeden z najwybitniejszych polskich fizyków stworzył najszybszą pamięć kwantową. Stworzył do dziś niepokonaną przez żaden ośrodek akademicki na Ziemi pamięć znaną ludzkości. To polska szansa na przełom w fizyce. Jest wiele opinii, że to odkrycie może zrewolucjonizować wiele dziedzin życia, od tych informacyjnych po wcześniejsze wykrywanie różnych chorób. Warto dodać, że nasz naukowiec jest bardzo młodym człowiekiem, więc przyszłość fizyki kwantowej zapowiada się tym bardziej obiecująco. Marcin Bakalarski.
Profesor Michał Parniak wraz ze swoim zespołem stworzyli najszybszą pamięć kwantową na Ziemi. To wielki sukces Polaka.
Jest to bardzo znaczące osiągnięcie, które jest zauważone na całym świecie. Świadczą o tym bardzo wysokiej jakości publikacje, zaproszenia na konferencje międzynarodowe. No, powiedziałbym w ten sposób, że warszawski ośrodek dzięki osiągnięciom Michała staje się widzialny na całym świecie.
W tym samym czasie, kiedy prace nad innowacyjną technologią rozpoczęły się w Polsce, Chińczycy również zaczęli pracować nad tym samym.
Kiedy opublikowaliśmy nasze wyniki, okazało się, że nasza jest trzy razy bardziej pojemna.
Czym w zasadzie jest pamięć kwantowa?
Co udało nam się stworzyć, to pamięć, która jest w stanie zapamiętać bardzo wiele fotonów jednocześnie, przechować je przez jakiś czas, być może nawet przetworzyć, wykonać jakieś operacje kwantowe.
Innymi słowy, to nowy rodzaj nośnika pamięci, który gromadzi szybciej i sprawniej większą ilość danych. Gdzie innowacyjne odkrycie będzie miało najlepsze zastosowanie?
Możliwości zastosowań jest bardzo dużo, to jest przetwarzanie sygnałów, to są obliczenia kwantowe, to są sensory kwantowe, to jest wreszcie komunikacja kwantowa. Które z tych zastosowań znajdą się w szerokim użyciu, no to jeszcze zobaczymy.
Miejscem, gdzie najbardziej odczujemy fizykę kwantową, będzie sektor medyczny. Będziemy mieli możliwość szybszej diagnozy różnego rodzaju chorób. Kolejną dziedziną może być kryptografia kwantowa, w której szyfrowane informacje nie będą mogły być złamane, bo fizyka kwantowa to jedna z najbardziej fascynujących dziedzin nauki, która odkryje przed nami jeszcze wiele tajemnic.